Wyjeżdżam z warsztatu w Hiszpanii. Mów, jedz i relaksuj się. U Agnieszki Marudy i Ewy Rzodkiewicz. Co sobie biorę? Biorę sobie naturalne mówienie, siebie autentyczną w mówieniu. Biorę sobie to, w co zawsze wierzyłam, że relacje biorą się z tego, że naturalnie do siebie mówimy, bez względu na to, czy jesteśmy na scenie, czy jesteśmy na spotkaniu w małym gronie, czy być może jesteśmy na spotkaniu z inną osobą. To zawsze jest to relacja i dziewczyny nauczyły mnie tutaj, że na scenie nie muszę być nienaturalna, że mogę dzielić się tym, co we mnie jest i że ludzie tak naprawdę tym się inspirują, co jest prawdziwe. I bardzo dziękuję dziewczynom za im ogromną wiedzę, za to, że mogłam spróbować pysznych potraw również, za to, że byliśmy w pięknych miejscach, gdzie jest lazur morza, który uwielbiam. Mimo iż sama mieszkam w Hiszpanii, to poznałam miejsce, które rekomenduję Wam, żebyście też zobaczyli.